Z tej strony Kryspin, słuchajcie, dzisiaj to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Jakby <laughs> zostawiajcie suby i lajki. I co jeszcze mam wam do powiedzenia? Piszcie w komentarzach inne gry i zaczynamy. Jesteśmy w Mal. O Jezu, ściszę sobie troszkę głośność. Niestety na razie pracuję na telefonie. Okej, czyli ja byłem jeden. <laughs> Ściszyłem sobie troszkę głośność, bo bardzo głośno było. I na razie tak, gram na telefonie, dlatego że muszę wszystko opracować. I teraz tak, powiem jedno. Polecę wam jeszcze kilka kanałów na TikToku i YouTubie. Bardzo wam będę polecał wchodzić. I jeśli zostawicie pod tym filmikiem 3 lajki, to w następnym odcinku będzie gość specjalny. Piszcie po prostu w komentarzach, jakie kategorie filmów będziecie chcieli. Nie <laughs> filmów. Kryspin, co ty wygadujesz? Kategorie filmów, no. Gier, jakie mam gry nagrywać? Piszcie po prostu w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Co mam nagrywać. To wybiorę sobie kilka gier. Oczywiście wszystko dopracuję spokojnie, będzie wszystko ok. Bota mamy świetnie. Nie, dobrze. I kochani, teraz tak. Zaczyna się gierka. I zaczynamy. Więc lecimy. Dobra, otwieramy drzwiczki. Deseczki tutaj nie ma. Kurde, ten nubek jest jakiś ogarnięty. Może to być nawet haker. Bo powiem wam, plaga hakerów prędzej była. Niektórzy nawet... On ma ten jeden i jej się respi bot. Z botem troszkę łatwiej jest, bo bot jest trochę nieogar, ale nie da się go jakby... Nie. Jest! Jakiego to trzeba mieć farta, nie? Wiedziałem, że ona spadnie. Tu to wiedziałem.
No tu idzie. Nie będę się z nią tak droczył, więc lecimy. Ten nubek chyba nic jeszcze nie otworzył. Bardzo źle. Nie. Co on robi z tym młotkiem? Halo! Na serio? Źle to się dla mnie zaraz skończy. Nie. Czy tylko ja jestem z tym nubkiem? Nie, są inni gracze i co? O, Bóg 2 dajemy. Tepa nas. Uuu. Bullet. Shop. Okej, robimy play. No, halo, Bóg 2. Aha, trochę dziwnie jest. Jakby nie zwracajcie uwagi, jakby były lagi. Ale zrymowałem to. Po prostu jakby były lagi, po prostu na to nie zwracajcie w ogóle uwagi. I w opisie, nie wiem, czy mówiłem wam już to, nie pamiętam. Kryspin, pamiętaj, co mówisz. Kilka osóbek podam. Tak, mówiłem już. <laughs> What? Nowe te są. Dobra. Nowe mapki są, widzę. Więc lecimy. Infection. Infection dajcie, pliska. Pliska. Infection jest. Jest, będzie infection. I mamy infection. Uwaga. Uuu, ale blisko było. Mhm. Dogi. O, się ziewa, powiem wam, kochani, bo wstałem o 9:00. A, i zachęcam was do subskrybowania tego kanału, lajkowania, bo 3 łapki w górę, pamiętajcie. 3 łapki w górę i lecimy z gościem specjalnym. Gośćmi, gościem, zobaczymy.
Dobra, lecimy, szukamy wszystkiego. Klikamy wszystkiego, co się może nam... Nożyc potrzebujemy. A gdzie znajdziemy nożyce? Jakbym był w tej mapce nie ogar, to nie wincie mnie, bo pierwszy raz w tą mapkę gram. Dobra. Mamy złoty klucz. I gdzie ten złoty klucz teraz? Oj. No, zamknęło tutaj. Tutaj co tu mamy? Tu nic nie mamy. O Jezu. Okej? Nie. <gasps> Ona mnie goni. Nie, nie. Ona mnie szuka. Jaki troll jestem. Widzicie to, jaki troll jestem. Słuchajcie, ona patrzy, gdzie jestem. Spróbuję otworzyć drzwi. Nie, nie mogę. Dobra, wychodzimy z kampy. Halo? Dobra, dziękuję. Mamy? Nie, myśl... Ja nigdy złotego klucza nie znajdę. Ja tego złotego klucza nigdy nie znajdę. Bardzo źle. I tutaj też nic nie ma. Ej. Tam coś jest. Nie, czemu ja się zatrzymałem? Czemu ja się zatrzymałem? Dobra, nie, lecimy, kochani, na jedyneczkę, bo na jedyneczce jest najlepiej. O, house. Czyli widać, mamy Piggy Coxa. Najlepszą Aha. Powiem wam tak.
Trwa to 8 minut. Na tym kończymy odcineczek dzisiejszy. Oczywiście będą dłuższe odcineczki, ale błagam was, dawajcie lajki i piszcie w komentarzach, jakie gry mam następne zagrać. Oczywiście nie te z Robuxami, nie? Bo nie mam Robuxów. Jestem biedakiem. Ale dobra, lecimy. To do zobaczonka w następnym odcinku. Pa, pa!